Łańcucki ratusz stał pośrodku rynku do tysiąc dziewięćset czternastego roku, prawdopodobnie od początku istnienia miasta, a więc od wieku czternastego. Niestety nie ma informacji z tego pierwszego okresu funkcjonowania Łańcuta, które mogłyby nam cokolwiek powiedzieć na temat funkcjonowania obiektu w tym okresie. Najwcześniejsze wzmianki dotyczące tej najważniejszej łańcuckiej budowli pochodzą dopiero z wieku szesnastego. I w ten oto sposób dowiadujemy się, że już wówczas ratusz był obiektem podpiwniczonym. Te zapisy znajdują się w księgach burmistrzowskich. Zapis z tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku mówi o e, piwnicach wykonanych z kamienia i z cegły, które wówczas dzierżawione były na magazyny kupieckie. E, Kilka lat później przystąpiono do remontu tychże piwnic, zakupując dość sporą ilość cegły. Świadczy to o tym, że obiekt musiał być już obiektem starym i potwierdza to w pewnym stopniu tezę, że stał w centrum łańcuckiego rynku prawdopodobnie od czasów lokacji. Szesnastowieczne informacje pokazują ratusz w okresie zmian, jakie wówczas go dotykały, jakie wówczas przechodził. Są to zmiany remontowe. Zachowały się informacje mówiące o licznych wydatkach ciesielskich, co sugeruje, że w początkowym okresie ratusz był budowlą niemalże w pełni drewnianą. Ale już pod koniec wieku szesnastego pewna jego część musiała być murowana, dlatego że jeden z zapisów z lat osiemdziesiątych wieku szesnastego mówi o pracach związanych z tynkowaniem. I właśnie z tego okresu, z końca wieku szesnastego, pochodziły piękne renesansowe kamienne odrzwia, o których wspomina jeszcze Stanisław Cetnarski, który miał okazję podziwiać je i oglądać na początku wieku dwudziestego. Jeden z większych remontów ratusza miał miejsce w połowie wieku osiemnastego. Zachował się plan budynku pochodzący właśnie z tego okresu, który pokazuje piętrowy już wówczas obiekt. Obiekt, który na parterze posiadał dużą przejazdową sień, sień zlokalizowaną na osi wschód-zachód. W jego południowej części, która wówczas już prawdopodobnie była częścią murowaną, wzniesioną nad tymi starymi kamiennymi piwnicami, znajdowały się trzy sklepione komnaty. W obrębie tych komnat znajdowała się Izba Radziecka, czyli izba, w której obradowali, w której urzędowali rajcy stanowiący taki organ doradczy burmistrza. Znajdowała się tutaj też waga miejska, która w owym czasie, w tym dawnym rozumieniu, była no niemalże miejską instytucją.
I w jednej z tych komnat znajdowało się także miejskie archiwum, bardzo ważne miejsce, w którym mieszczanie przechowywali wszystkie ważne, istotne dla nich dokumenty, między innymi miejskie przywileje. Na co dzień spotkać można było tutaj oczywiście burmistrza, a także pełniącego bardzo ważną rolę pisarza miejskiego. Natomiast po drugiej stronie, po drugiej stronie tejże sieni znajdowała się tak zwana Izba Wielga, czyli duża sala, sala zebrań, zebrań tak zwanego pospólstwa. Tak wówczas nazywano zebrania wszystkich obywateli miasta posiadających prawa miejskie. Ta sala była prawdopodobnie salą pozostającą przez długi czas obiektem drewnianym. Ratusz pierwotnie skierowany był frontem na zachód. Dlaczego na zachód? Dlatego, że to właśnie od strony zachodniej przez rynek przebiegała główna ulica miasta, łącząca go z ważnymi ośrodkami na wschodzie i na zachodzie. Także ta elewacja frontowa umiejscowiona była od strony zachodniej, natomiast potem przeniesiona została na stronę wschodnią. Między innymi z tego względu, że to właśnie od wschodu powstał kolejny bardzo ważny obiekt, jakim był Zamek Lubomirskich, a także od wschodu poprowadzony został pod koniec wieku osiemnastego główny trakt komunikacyjny, czyli cesarski gościniec. Wspomniałam o pięknych renesansowych odrzwiach, ale tutaj nie sposób też nie wspomnieć o zwykłych drzwiach. Te drzwi ratusza drewniane, solidne, były dość często wymieniane i pełniły bardzo istotną rolę. Mianowicie one spełniały funkcję pewnego rodzaju tablicy ogłoszeń. Nabijane gęsto ćwiekami były miejscem, na którym systematycznie wywieszano wszystkie rozporządzenia Rady Miejskiej i zarządzenia pana dziedzicznego Łańcuta. One oczywiście wisiały tutaj przez pewien okres czasu, tak aby każdy piśmienny, rzecz jasna, mieszkaniec mógł się z nimi zapoznać. Potem takie ważne dla mieszkańców informacje wywieszane były za kratą okienną, mówię tutaj już o wieku siedemnastym. Natomiast w wieku dziewiętnastym i dwudziestym służyła do tego specjalna oszklona witryna, która z kolei znajdowała się na tej głównej wówczas elewacji, elewacji frontowej, czyli elewacji umiejscowionej od wschodu. Jeżeli chodzi o okna ratuszowe, też wiemy, jak one pierwotnie się prezentowały. To były niewielkie okna wypełnione rzecz jasna błonami. Takie okna pojawiały się głównie w obiektach drewnianych. Ratusz pierwotnie był budowlą niemal w stu procentach drewnianą, potem stał się budowlą częściowo drewnianą, częściowo murowaną. Już w drugiej połowie wieku szesnastego zamówione zostały do ratusza żelazne okiennice, co sugeruje, że pewna jego część była murowana. No i oczywiście okna, dla których te okiennice miały być osłoną, były na pewno oknami oszklonymi, oprawnymi w ołów. Integralną częścią ratusza była wieża obserwacyjna.
Była ona wbudowana w ratusz, była obiektem drewnianym, wznoszącym się mniej więcej na dwa piętra, gwarantującym dość szerokie pole widzenia. Na parterze tejże wieży znajdowała się miejska zbrojownia. To tutaj mieszczanie przechowywali broń, za którą chwytali w momencie, kiedy u bram miasta pojawiał się wróg. Wieża zwieńczona była otwartą platformą. Platformą, która znajdowała się pod niewielkim, gontowym, cebulastym dachem. Było to miejsce stacjonowania stróża miejskiego, który przez całą noc, a bywało, że i przez całą dobę, pełnił bardzo ważną rolę. Mianowicie wypatrywał wroga, ale też sprawdzał i kontrolował, czy przypadkiem w mieście nie rozprzestrzenia się pożar. Takim głównym jego atrybutem była bez wątpienia trąbka, dlatego że o wszelkich ewentualnych zagrożeniach właśnie w ten oto sposób alarmował, informował mieszkańców. W czasach Stanisława Stadnickiego w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym w obrębie tej otwartej platformy pojawiła się zabudowana niewielka izba, izba szczelnie upchana mchem, posiadająca niewielkie okienka wypełnione błoną. Chroniła ona, rzecz jasna, wartownika, stróża miejskiego przed mrozem, przed wiatrem, ale nie dawała dobrej widoczności, stąd wartownik systematycznie musiał tę izbę obchodzić i takim otwartym tarasem, z tego otwartego tarasu sprawdzać, czy przypadkiem wróg nie zbliża się do bram. Oczywiście tenże wartownik utrzymywał stały kontakt z załogą, która miała swoje miejsce stacjonowania przy tak zwanej wieży głuchowskiej, znajdującej się w miejscu dzisiejszego Zameczku Romantycznego. Była to wieża, która pełniła straż przednią dla miasta. Była to bardzo ważna wieża obserwacyjna, z której załoga informowała właśnie stróża stacjonującego na wieży ratuszowej za pomocą sygnałów świetlnych bądź też trąbki o zbliżającym się zagrożeniu. To, co było charakterystyczne dla wieży ratuszowej, to fakt, że tuż pod tą platformą, tuż pod tą izbą wartowniczą znajdował się zegar. Zegar od samego początku był ogromną chlubą miasta, był chlubą mieszkańców, osłonięty był daszkiem i tak naprawdę na ratuszu figurował do końca, do tysiąc dziewięćset czternastego roku, z przerwą, która przypadała na wiek osiemnasty. To taki bardzo trudny okres w dziejach miasta, kiedy mieszkańcy są zmęczeni wojnami, najazdami, a ratusz staje się wówczas budowlą bardzo, ale to bardzo zaniedbaną, wręcz straszącą swoim wyglądem. Ratusz przechodził e, liczne koleje losu. Tak naprawdę jego dzieje są bardzo burzliwe. Wielokrotnie był przebudowywany, a nawet odbudowywany ze zniszczeń. Ucierpiał bardzo mocno w czasach Stanisława Stadnickiego, prowadzącego nieustannie wojny sąsiedzkie. Tych zniszczeń dopełnił bez wątpienia jeden Z większych najazdów tatarskich mający miejsce w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku. Został doszczętnie zniszczony w czasie najazdu księcia siedmiogrodzkiego Jerzego drugiego Rakoczego, będącego sprzymierzeńcem Szwedów. To są czasy potopu szwedzkiego. Rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy to bardzo tragiczna data w dziejach miasta, kiedy to miasto zostaje niemal zrównane z ziemią, zgrabione, spalone i oczywiście w trakcie tych działań bardzo mocno ucierpiał sam ratusz. Po czasach panowania Stanisława Stadnickiego, kiedy majątek łańcucki przeszedł w ręce Lubomirskich, pierwszy z rodu, książę Stanisław Lubomirski, wojewoda ruski i krakowski, odbudował ratusz. Ten remont przeprowadzony został, wydaje się, że dość szybko po najeździe tatarskim, dlatego że już w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku w ratuszu funkcjonowała karczma. I warto tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Otóż ten obiekt, który pełnił funkcje administracyjne, który był siedzibą władz samorządowych, tak naprawdę służył mieszkańcom. Część pomieszczeń ratuszowych od najdawniejszych czasów była wynajmowana. Poza wspomnianą już przeze mnie karczmą, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, a więc w czasach księżnej Izabeli z Czartoryskich Lubomirskiej, znajdowały się tutaj pokoje dla gości zamkowych. W dziewiętnastym wieku na piętrze mieściło się między innymi kasyno wojskowe, które było użytkowane przez stacjonującą wówczas w mieście armię zaborczą. Natomiast tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej na piętrze w ratuszu znajdowały się sale lekcyjne, z których korzystało nowo powstałe gimnazjum męskie, a także szkoła powszechna, która od lat borykała się z licznymi problemami lokalowymi. Nie tylko pierwszy z rodu Lubomirskich zadbał o ratusz, również ostatni, marszałek wielki koronny Stanisław Lubomirski ufundował odbudowę ratusza. W zamian zajął oczywiście całą niemalże budowlę na swoje potrzeby, tak naprawdę mieszkańcom pozostawiając do dyspozycji tylko dużą salę, salę obrad. Ratusz ucierpiał podobnie jak cała zabudowa miasta w roku tysiąc osiemset dwudziestym, kiedy to wybuchł tutaj ogromny pożar, pożar, który strawił całą zabytkową drewnianą zabudowę miasta. Po odbudowie ze zniszczeń ratusz ponownie pełnił funkcje administracyjne i ponownie służył władzom samorządowym. Warto wspomnieć, że na początku wieku osiemnastego, dokładnie w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku, ówczesny starosta z ramienia Teodora Lubomirskiego, Antoni Wnory-Wnorowski, ufundował dzwon alarmowy przeciwpożarowy. Dzwon, który funkcjonował w tymże ratuszu, znajdował się w nim aż do końca, do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Ostatni duży remont przeprowadzony został tutaj pod koniec dziewiętnastego stulecia, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. Wówczas to wymieniono dach. Dach od najdawniejszych czasów był dachem czterospadowym, gontowym.
Oczywiście systematycznie naprawianym, poprawianym. Przetrwał on aż do dziewiętnastego stulecia, kiedy to wymieniono pokrycie dachowe. Na początku wieku dwudziestego, tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej, Rada Miejska podjęła decyzję o zburzeniu ratusza. Z decyzją Rady w tej sprawie nie zgodził się ówczesny burmistrz Jan Cetnarski, który zrezygnował wówczas ze swojego stanowiska. Rada jednak zrealizowała swoje postanowienie. Ratusz został rozebrany do fundamentów. Zamiar był taki, że na tych fundamentach postawiona zostaje nowa budowla. Niestety pierwsza wojna światowa zniweczyła te plany. Do nich już nigdy nie wrócono i tak naprawdę ratusz łańcucki zniknął z krajobrazu miasta.
Szanowni mieszkańcy, nasze miasto od setek lat związane jest z historią nie tylko Łańcuckiego Zamku. I w związku z tym na naszych łańcuckich plantach przez najbliższe miesiące będą odbywały się badania archeologiczne, których celem będzie odnalezienie fundamentów historycznego ratusza, który znajdował się na łańcuckich plantach. Mam nadzieję, że odnalezienie tych fundamentów pozwoli nam na ich wyeksponowanie i stworzenie kolejnej atrakcji turystycznej dla naszych turystów.